Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku musimy wrócić do naszego ulubionego subjuntivo i poznać rozmaite oboczności, które mimo że w większości zgadzają się z tymi obocznościami z trybu oznajmującego, z indicativo, ale nie zawsze w subjuntivo tak się będzie działo. I musimy się tym zająć teraz, jeśli chcemy dalej pociągnąć naszą naukę trybu rozkazującego również. Bo jak pamiętamy, tryb rozkazujący wykorzystuje bardzo często w wielu osobach formy trybu łączącego, czyli tego subjuntivo. Zanim jednak za to wszystko się zabierzemy, sprawdźmy, jakie były poprawne odpowiedzi na zadania z poprzedniego odcinka, który dotyczył trybu rozkazującego właśnie. Pierwsze zdanie do ułożenia miało brzmieć: wyślijcie te dokumenty na ten adres, czyli enviad estos documentos a esta dirección. Enviad estos documentos a esta dirección. Drugie zdanie: niech państwo wypiją ten koktajl, czyli beban este cóctel. Beban este cóctel. Trzecie zdanie: kiedy dojdziesz do centrum, skręć w prawo i tam się spotkamy, czyli cuando llegues al centro, gira a la derecha y nos vamos a encontrar allí. Cuando llegues al centro, gira a la derecha y nos vamos a encontrar allí. Czwarte zdanie: niech pani doda trochę soli, czyli añada un poco de sal. Añada un poco de sal. I piąte i ostatnie zdanie: niech państwo wyciągną pieniądze z portfela, czyli saquen el dinero de la cartera. Saquen el dinero de la cartera. Tak więc wyglądają poprawne odpowiedzi na zadania z poprzedniego odcinka, a my tymczasem przejdźmy już do tematu tego odcinka, czyli do oboczności. Zdaję sobie sprawę, że być może nie wszystkich z Was to interesuje, ale niestety, żeby poprawnie wypowiadać się po hiszpańsku, trzeba ten temat przerobić. W większości oboczności w indicativo w czasie teraźniejszym, czyli w trybie oznajmującym, będą odpowiadać tym formom subjuntivo i ta wymiana dźwiękowa, cambio vocálico, jak to Hiszpanie nazywają, będzie dokładnie w tych samych miejscach zachodziło. Jednak nie będzie tak zawsze. Są od tego pewne wyjątki. I na tych właśnie wyjątkach w głównej mierze w tym odcinku się skupimy. Pierwszą grupą, jaką się zajmiemy w tym odcinku, będzie grupa czasowników z wymianą o w. Bardzo prosta sprawa, jak pamiętacie, są takie czasowniki jak volver na przykład, z którego w pierwszej osobie w trybie oznajmującym robi nam się vuelvo. I jak już bardzo dobrze pamiętacie, ta oboczność zanika w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej, bo tam mamy volvemos i volvéis. W subjuntivo w przypadku tego czasownika i większości czasowników, które tak się odmieniają, zasada będzie dokładnie taka sama.
W pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej oboczność będzie zanikać. Ułóżmy sobie zatem zdania, żeby to zademonstrować. Quiero que vuelvas a casa, quiero que vuelvas a casa, czyli chcę, żebyś wrócił do domu i tutaj oboczność mamy, ale za to quiero que volváis a casa, quiero que volváis a casa, oboczność w tym momencie zanika. A znaczy to oczywiście chcę, żebyście wrócili do domu. I tak jak mówiłem wcześniej, większość czasowników będzie się zachowywała właśnie tak, ale są takie, które zachowują się nieco inaczej. I teraz poznamy dwa najpopularniejsze czasowniki z tej grupy. A może nie tyle poznamy same te czasowniki, bo je na pewno już znamy, a przyjrzymy się dokładniej ich odmianie w subjuntivo. Bo różnica w przypadku tych czasowników będzie taka, że w pierwszej i drugiej osobie subjuntivo oboczność nie do końca będzie zanikać. I już tłumaczę to na przykładach. Jako pierwszy weźmy czasownik dormir, czyli spać. W trybie oznajmującym pierwsza osoba to duermo, a pierwsza osoba liczby mnogiej dormimos. I tu, jak widzimy, oboczność znika, ale przejdźmy teraz do subjuntivo. Es importante que duermas bien. Es importante que duermas bien. Czyli jest ważne, żebyś dobrze spał. I tu, jak widzimy, też jest ta wymiana wokaliczna. O W E. Ale kiedy przejdziemy do liczby mnogiej, tam gdzie normalnie powinna zaniknąć ta oboczność, w przypadku tego czasownika mamy coś takiego. Es importante que durmamos bien. Es importante que durmamos bien. Czyli jest ważne, żebyśmy dobrze spali i tu, uwaga, e znika, ale zostaje nam u. Nie będzie dormamos, a durmamos. A zatem w przypadku tego czasownika oboczność nie do końca zanika. Innym takim przypadkiem jest czasownik morir, który w subjuntivo zachowuje się dokładnie tak samo. Mamy na przykład zdanie no quiero que mueras, no quiero que mueras, czyli nie chcę, żebyś umarł. I tutaj mamy wymianę na łe, a w liczbie mnogiej no quiero que muráis, no quiero que muráis. A więc oboczność też nie do końca zanika i zostaje nam u. I jako że te dwa czasowniki są bardzo popularne, ważne jest, żebyśmy potrafili je poprawnie odmieniać. I zapamiętajmy tę cząstkę u, tę nie do końca zmienioną oboczność, bo i w innych czasach będzie się ona pojawiała. I zwróćmy uwagę na to, że te dwa czasowniki, które właśnie poznaliśmy, są zakończone na ir. Przejdźmy teraz do kolejnej grupy obocznościowej, do tej z wymianą wokaliczną e, w. Mamy tutaj na przykład czasownik pensar, czyli myśleć, i dla pierwszej osoby liczby pojedynczej jest to pienso, a w liczbie mnogiej dla pierwszej osoby pensamos. Czyli jak widzimy, zgodnie z naszą zasadą wszystko się dzieje, oboczność się pojawia, ale w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej znika. I w przypadku tego czasownika oraz w przypadku większości czasowników, które taką mają oboczność, w subjuntivo będzie się działo dokładnie tak samo i będziemy mogli zastosować tę samą zasadę. Zobaczmy na przykładach. Quiero que pienses en mí. Quiero que pienses en mí. Chcę, żebyś myślał o mnie. Mamy tu oboczność, ale w liczbie mnogiej quiero que penséis en mí. Quiero que penséis en mí. Oboczność zanika. Jednak, jak się pewnie domyślacie, jest grupa czasowników, która nie zachowuje się w ten sam sposób. I tak jak w przypadku dormir i morir, tak i tutaj oboczność nie będzie do końca znikała w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej. Zobaczmy to na przykładach. No quiero que te conviertas en tu padre. No quiero que te conviertas en tu padre. Czyli nie chcę, żebyś się zmienił w twojego ojca. Nie chcę, żebyś stał się taki jak twój ojciec. Jak widzimy, mamy oboczność e, wie, ale w liczbie mnogiej no quiero que os convirtáis en vuestros padres. No quiero que os convirtáis en vuestros padres. Czyli nie chcę, żebyście się zmienili w waszych rodziców, nie chcę, żebyście się stali tacy, jacy są wasi rodzice. I tu, jak widzimy, oboczność nie do końca nam zanika i zostaje i. Convirtáis. I mimo że może nam się to wydawać trudne, jest to jednak bardzo potrzebne, bo tych czasowników należących do tej grupy jest całkiem sporo i są one często używane. Kolejny przykład. Espero que no te arrepientas. Espero que no te arrepientas. Czyli mam nadzieję, że nie będziesz żałował. Mamy pełną oboczność, a w liczbie mnogiej na przykład Espero que no nos arrepintamos. Espero que no nos arrepintamos. Czyli mam nadzieję, że my nie będziemy żałować. W tym zdaniu oczywiście nie mamy doprecyzowanego, czego konkretnie mamy lub nie mamy żałować. A zatem tak samo jak było w poprzedniej parze zdań, tutaj też zostaje nam częściowa oboczność i. Kolejny, bardzo popularny czasownik z tej grupy. Te pido que no me mientas. Te pido que no me mientas. Czyli proszę cię, żebyś mi nie kłamał. Tu oboczność jest pełna, a w liczbie mnogiej os pido que no me mintáis. Os pido que no me mintáis. Czyli proszę was, żebyście mi nie kłamali. Inny ważny czasownik. Es muy importante que te sientas bien. Es muy importante que te sientas bien. Czyli jest bardzo ważne, żebyś się dobrze czuł. Tutaj mamy czasownik sentirse i w liczbie mnogiej es muy importante que os sintáis bien. Es muy importante que os sintáis bien.
A więc jak widzimy, same bardzo ważne i często używane czasowniki. I jeszcze jeden z tej grupy na sam koniec. Quiero que te diviertas esta noche. Quiero que te diviertas esta noche. Czyli chcę, żebyś się dobrze bawił tej nocy, żebyś się rozerwał tej nocy. A w liczbie mnogiej na przykład Quiero que nos divirtamos esta noche. Quiero que nos divirtamos esta noche. Czyli chcę, żebyśmy my się rozerwali tej nocy. I lista tych czasowników, które zachowują się w ten sposób, jest całkiem długa. Warto więc się ich nauczyć, przyzwyczaić się do tej dziwnej odmiany, bo zarówno w języku pisanym, jak i mówionym często będziemy z tymi czasownikami mieli do czynienia. Jak widzicie na tym slajdzie z wikisłownika, jest ich całkiem, całkiem sporo. I jak zauważycie, wszystkie kończą się na ir. Można zatem stwierdzić, że te czasowniki z ir są najbardziej problematyczne. Przejdźmy teraz do kolejnej grupy obocznościowej. Pamiętacie na pewno taką grupę, w której czasowniki miały wymianę dźwiękową z e w i. Weźmy na przykład czasownik pedir, czyli prosić. W pierwszej osobie mamy pido, a w pierwszej osobie liczby mnogiej pedimos. E wymienia się w i, prosta sprawa, ale w pierwszej i drugiej osobie w trybie oznajmującym ta oboczność zanika. I w tej grupie, uwaga, uwaga, w subjuntivo oboczność nigdy nie będzie zanikała. Spójrzmy na przykłady. Es necesario que se lo pidas. Es necesario que se lo pidas. Czyli jest potrzebne, żebyś go o to poprosił, albo żebyś ją o to poprosił. I jak widzimy, e zamienia się w i. I teraz przejdźmy do liczby mnogiej. Es necesario que se lo pidáis. Es necesario que se lo pidáis. Czyli jest potrzebne, żebyście go o to poprosili. Jak widzimy, oboczność nie zniknęła, została w ten sam sposób zachowana, pomimo że przeszliśmy do liczby mnogiej. Zróbmy kolejny przykład z tej grupy. Te pido que me lo repitas. Te pido que me lo repitas. Czyli proszę cię, żebyś mi to powtórzył. Tu oczywiście od czasownika repetir. I w liczbie mnogiej na przykład Juan nos pide que se lo repitamos. Juan nos pide que se lo repitamos. Czyli Juan prosi nas, żebyśmy mu to powtórzyli. I podobnie, jak widzimy, oboczność nie zanikła, została taka sama. I jeszcze jeden przykład. Es importante que elijas bien. Es importante que elijas bien. Tu od czasownika elegir mamy jest ważne, żebyś dobrze wybrał. I jak widzimy, oprócz tego, że jest oboczność, jest jeszcze zmiana graficzna, żeby móc zachować dźwięk. A w liczbie mnogiej es importante que elijamos bien. Es importante que elijamos bien, czyli jest ważne, żebyśmy dobrze wybrali. I podobnie jak w poprzednich przykładach, oboczność nie zanikła. I te czasowniki, ta grupa jest równie ważna, jako że jest ich też całkiem sporo.
Przejdźmy do ostatniej grupy obocznościowej, o której jeszcze nie wspominaliśmy. Charakteryzuje się ona tym, że dźwięk th zamienia się w th, pisane przez Z C, czyli theta C. Te czasowniki w trybie oznajmującym są nieregularne w pierwszej osobie, liczby pojedynczej tylko i wyłącznie. Weźmy na przykład czasownik producir, czyli produkować. W pierwszej osobie mamy produzco, a później wszystko już jest regularnie. Produces, produce, producimos, producís, producen. Jak zwykły czasownik regularny. W subjuntivo zaś ta cząstka th będzie się pojawiała we wszystkich, uwaga, osobach w czasie teraźniejszym. Weźmy na przykład zdanie Quiero que mi empresa produzca muchos muebles. Quiero que mi empresa produzca muchos muebles, czyli chcę, żeby moja firma produkowała wiele mebli. I tu, jak widać, oboczność jest produzca. I w każdej innej osobie ta oboczność pozostanie. Na przykład Quiero que produzcamos muchos muebles. Quiero que produzcamos muchos muebles, czyli chcę, żebyśmy produkowali wiele mebli. Jak widzimy, mamy formę produzcamos i oboczność cały czas tam jest. Zerknijmy teraz na inne czasowniki tego typu. Es necesario que los conductores conduzcan bien. Es necesario que los conductores conduzcan bien. Czyli jest potrzebne, żeby kierowcy dobrze prowadzili. Tu oczywiście od czasownika conducir. W tej jednak grupie nie tylko czasowniki zakończone na ir będą tak się zachowywały, bo jest równie dużo, a może nawet i więcej czasowników zakończonych na r, które w subjuntivo zachowują się w ten sam sposób. Na przykład Esa es mi hermana, quiero que la conozcas. Esa es mi hermana, quiero que la conozcas. Czyli to moja siostra, chcę, żebyś ją poznał. Od czasownika conocer. Albo No me parece justo que la economía favorezca a las personas más ricas. No me parece justo que la economía favorezca a las personas más ricas. Czyli nie wydaje mi się to sprawiedliwe, żeby ekonomia faworyzowała ludzi bogatych. Ekonomia oczywiście tutaj w znaczeniu państwowym. I jeszcze jeden przykład z tej grupy na sam koniec. Vamos a esperar aquí hasta que anochezca. Vamos a esperar aquí hasta que anochezca. Czyli będziemy tutaj czekać, aż nadejdzie zmierzch. To oczywiście od anochecer. Tak więc wyglądają niektóre oboczności w trybie oznajmującym i w subjuntivo. Jak widzieliśmy, niektóre grupy obocznościowe zachowują się w subjuntivo trochę inaczej niż było to w indicativo, czyli w trybie oznajmującym. Niemniej jednak na pewno też zauważyliście, jak ważne jest nauczenie się prawidłowe tych czasowników, jako że są to czasowniki bardzo ważne i często używane. Na sam koniec więc, żeby sobie to wszystko ładnie przećwiczyć, ułóżmy kilka zdań. Pierwsze zdanie do ułożenia. Będę czekał w szpitalu, aż narodzi się mój syn.
I tu użyjcie czasownika nacer. Drugie zdanie. Jest ważne, abyście zainwestowali w złoto. Inwestować to invertir. Trzecie zdanie. Chcę, żebyś ubrał się szybko. Ubrać się to vestirse. Czwarte zdanie. Mam nadzieję, że nas nie zwolnią. W znaczeniu oczywiście zwolnią z pracy, a zwolnić z pracy to despedir. I piąte i ostatnie zdanie. Kiedy przeprowadzimy się do nowego mieszkania, najważniejsze jest, abyśmy dobrze się czuli. A jak jest czuć się, to już wiecie z tego odcinka. I mam nadzieję, że jak zwykle znajdę wasze pomysły na rozwiązanie tych zadań w komentarzach. Tymczasem już się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jeszcze bardziej dziękuję moim patronom za wsparcie. A tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcam do odwiedzenia mojego profilu na Patronite. Link znajdziecie w opisie pod spodem i do kliknięcia przycisku subskrybuj, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, aby mieć stały dostęp do nowych, świeżych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.